Wyobraź sobie taką sytuację. Ktoś mówi: mam problem, już nie wiem, co robić. Ty proponujesz rozwiązanie. Słyszysz odpowiedź. Tak, ale to nie zadziała. Proponujesz kolejne. Tak, ale próbowałem. Po 5 minutach czujesz frustrację. Po 10 złość. A po 15 orientujesz się, że to w ogóle nie chodziło o rozwiązanie. Właśnie wszedłeś w grę psychologiczną i bardzo możliwe, że grasz w nią codziennie. Tylko o tym nie wiesz. Dlaczego ludzie grają? Większość ludzi myśli, że konflikty biorą się z różnic zdań, że kłótnie biorą się z problemów, że napięcia biorą się z charakterów. Prawda jest mniej wygodna. W wielu sytuacjach problem jest tylko pretekstem. Prawdziwym celem jest emocja, uwaga, poczucie wyższości, ucieczka od odpowiedzialności, potwierdzenie starego przekonania w stylu nikt mnie nie rozumie albo ludzie są beznadziejni. To właśnie nazywamy grą. Gra nie służy rozwiązaniu. Gra służy temu, żeby zakończyć rozmowę w znajomy, emocjonalny sposób. Trzy tryby, w których działamy. Każdy z nas ma trzy tryby funkcjonowania. Pierwszy to rodzic. Głos zasad, ocen. Powinieneś, tak się robi, ja wiem lepiej. Drugi to dziecko. Emocje, bunt, lęk, potrzeba akceptacji, obrażanie się, prowokowanie. I trzeci, jedyny zdrowy, to dorosły. Spokojny, racjonalny, skupiony na faktach i rozwiązaniach. Problem polega na tym, że myślimy, że jesteśmy dorosłym, a działamy jak rodzic albo dziecko. I wtedy zaczyna się gra. Najpopularniejsza gra świata. Tak, ale... To najbardziej klasyczna gra, jaka istnieje. Ktoś przychodzi z problemem, ty pomagasz, a druga strona systematycznie odrzuca każde rozwiązanie. Tak, ale to nie takie proste. Tak, ale u mnie się nie da. Tak, ale ty nie rozumiesz. Na powierzchni wygląda to jak rozmowa. W rzeczywistości to spektakl. Ukryty cel nie brzmi pomóż mi. Ukryty cel brzmi udowodnij mi, że świat jest bezradny, a ja mam rację, że nic się nie da. Dlatego ta gra zawsze kończy się frustracją. Bo nie da się wygrać rozmowy, w której rozwiązanie jest przegraną.
Trójkąt dramatu. Każda gra opiera się na trzech rolach. Ofiara mówi: nic nie mogę, to nie moja wina. Ratownik mówi: ja was uratuję. Prześladowca: to przez ciebie. Ludzie rotują rolami, ale gra trwa. Ofiara po chwili atakuje. Ratownik po chwili ma pretensje. Prześladowca nagle staje się ofiarą. I wszyscy czują się znajomo źle. Bo gra nie ma rozwiązać problemu. Gra ma podtrzymać dramat. Dlaczego trudno z tego wyjść? Bo gry dają coś bardzo ważnego. Uwagę. Nawet kłótnia to forma kontaktu. Nawet krytyka to forma głasku. Umysł woli negatywną uwagę niż żadną. Dlatego ludzie prowokują konflikty. Dlatego wracają do tych samych schematów. Dlatego ciągle trafiają na takich samych ludzi. To nie pech. To powtarzalny scenariusz. Jak przerwać grę? Gra kończy się w jednym momencie. W chwili, gdy odmawiasz wejścia w rolę. Nie tłumaczysz się jak dziecko. Nie pouczasz jak rodzic. Nie ratujesz na siłę. Odpowiadasz z dorosłego. Krótko, spokojnie, bez ukrytej intencji. Na przykład, chcesz rozwiązania, czy tylko się wygadać? Za co bierzesz odpowiedzialność? Nie chcę wchodzić w ten temat. <clears throat> Nie chcę wchodzić w ten schemat. To bywa bardzo niekomfortowe, bo nagle znika dramat, znika napięcie, znika znajoma gra. Zostaje cisza i odpowiedzialność. Intymność, czyli to, czego gry się boją. Prawdziwa bliskość nie potrzebuje gier, nie potrzebuje manipulacji, nie potrzebuje ról, nie potrzebuje dramatów. Wymaga czegoś trudniejszego, bycia obecnym i szczerym bez maski. Dlatego tak wielu ludzi woli gry, bo intymność wymaga odwagi. Dojrzałość zaczyna się w jednym momencie, gdy zauważasz, że to nie rozmowa, to gra i decydujesz, że nie musisz w nią wchodzić. Nawet jeśli druga strona nadal gra. Bo wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się automat.